W środę dwudziestego drugiego stycznia odbyło się spotkanie noworoczne seniorów z Polskiego Związku Emerytów, Rencistów i Inwalidów w Siewierzu. W związku z obchodzonym w ubiegłym tygodniu Dniem Babci i Dziadka na spotkaniu nie zabrakło występów artystycznych przygotowanych z myślą o seniorach. Wśród licznie przybyłych na spotkanie członków związku znaleźli się również przedstawiciele działających w Siewierzu instytucji oraz reprezentacja siewierskiego samorządu z burmistrzem miasta i gminy Siewierz na czele.
Jest to organizacja, która jest najliczniejsza na terenie miasta i gminy Siewierz, skupiająca ponad siedemset członków. Dzisiaj jesteśmy właśnie na spotkaniu noworocznym w Siewierzu. Takich kół jest trzy na terenie miasta i gminy Siewierz. To jest organizacja, która ma bardzo bogaty program działania. Zrzesza tych, którzy są już mniej czynnie zawodowo. Samorząd miasta i gminy Siewierz wspiera tą organizację środkami finansowymi z budżetu. Środki te pozwalają rozszerzać program działania. Cieszę się jako burmistrz, że mamy taką prężną organizację na terenie miasta i gminy Siewierz.
Spotkanie rozpoczęła przewodnicząca zarządu Renata Dyrda, która powitała zebranych gości, a następnie wspólnie odśpiewano kolędę oraz uczczono pamięć zmarłych członków koła. W części oficjalnej uczestnicy spotkania zostali zapoznani ze sprawozdaniem związku za rok dwa tysiące dziewiętnasty.
Rok dwa tysiące dziewiętnasty uważam za bardzo udany. Mieliśmy mnóstwo wycieczek, mnóstwo wyjazdów na imprezy, na, na koncerty, do teatrów. Em, dość powiedzieć, że w rejonie Siewierz, e, z takich uroczystości skorzystało prawie trzy i pół tysiąca członków. Na ogólną liczbę siedemset czterdzieści dziewięć osób, czyli każda osoba wzięła, e, w tak, e, kilka razy udział w takich uroczystościach.
Przewodnicząca przedstawiła również plany na dwa tysiące dwudziesty rok, które obejmują przede wszystkim wycieczki krajoznawcze, wczasy, imprezy kulturalne i plenerowe.
Myślę, że rok ten nie będzie gorszy. Mamy w planie, e, kilka wycieczek jednodniowych, kilka wycieczek dwudniowych. Mamy wycieczkę trzydniową do naszych sąsiadów za granicą. Mamy, planujemy wy-, wyjazd do Albanii, planujemy wczasy wypoczynkowe, e, w sierpniu. No będzie się działo bardzo dużo.
W tym roku już pojedziemy na trzydziestego pierwszego, zaplanowałam tak, na marca, na dziesięć tenorów. To będą i polscy, i z Ukrainy tenorzy.
I będzie to bardzo, przypuszczam, fajny występ, dlatego że rok temu byliśmy już na tym, a teraz będzie nowy ich występ. No i planuję jeszcze, tylko nie wiem, czy będą chętni, na Jezioro Łabędzie. Oprócz tego do teatru jeździmy, do Chorzowa często, albo do teatru w Sosnowcu. Do kina wybieramy się, także jeżeli mam jakieś propozycje też od ludzi, to ja się staram to po prostu załatwić.
W części artystycznej członkowie związku mieli okazję wysłuchać Mateusza Wróblewskiego oraz Moniki Zaręby, Wiktorii Paszty oraz Mai Sikorskiej. Następnie zaprezentowała się grupa młodych muzyków Perfecto oraz zespół Siewierzanie pod kierownictwem Karola Hadrycha.
Teraz y, zagramy utwór pod tytułem Merry Christmas Everyone, który dedykujemy każdej babci i każdemu dziadkowi na tej sali. Zapraszamy do wysłuchania.
Snow is falling all around me. Children playing, having fun. It's the station, love and understanding. Merry Christmas, everyone. Time for parties and celebration. People dancing all night long. Time for presents and exchanging kisses. Time for singing Christmas song.